Lexus to dziś świat wielkich S U V-ów R X-a czy N X-a. Mniejszy U X nieco przy nich ginie. No ale to w końcu miejski crossover, a nie wielki S U V. Do tego U X ma tańszą wersję benzynową. Niestety Marcin z salonu zapowiedział mi, że ta obecna limitowana oferta na ten samochód z tym napędem jest ostatnią. Dlaczego? Pójdę się zapytać. Marcinie, co się dzieje z tym benzynowym U X-em?
Niestety na stałe znika z naszej oferty. Z uwagi na bardzo mocno wyśrubowane normy Unii Europejskiej musimy zaprzestać ich produkcji, więc taka ostatnia partia już niedługo trafi do naszego kraju.
No dobra, to o jakiej partii samochodów mówimy w tej ofercie specjalnej?
Mamy czterysta samochodów, które są objęte tą pulą specjalną w tych trzech wersjach wyposażenia, a potem nie znajdziemy już ich w salonach. Tylko trzeba się śpieszyć, bo znając moje gdzieś tam zamówienia, widzę, że w, w przeciągu trzech czterech miesięcy możemy je wyprzedać całkowicie.
Czyli jeżeli chcemy mieć wolność wyboru, to warto zajrzeć w najbliższym czasie do salonu Lexusa i dokonać takiego wyboru.
Dokładnie tak. Warto dodać, że te samochody są dostępne praktycznie od ręki.
No dobra, to jak mamy ofertę limitowaną, to i pewnie ceny są w jakiś sposób limitowane.
Ceny są limitowane i specjalne. Zaczynamy od stu trzydziestu dziewięciu tysięcy złotych w wersji Pure, no to mamy pięćset złotych rabatu.
<laughs> Ale pięćset złotych mniej to nie jest jakaś powalająca oferta.
Nie jest to powalająca obniżka, natomiast to też jest wersja, której ja jako doradca bym Ci nie polecił. Też nie kojarzę, żebym w ogóle taki model sprzedał. Będzie pozbawiony wielu bardzo istotnych elementów. Skupiłbym się na wersji biznes z pakietem Techno. Ona jest droższa o niespełna dziesięć tysięcy złotych. To jest o osiem tysięcy złotych lepsza cena niż ta regularna, którą mamy teraz.
No to już brzmi nieźle i auto rzeczywiście jest nieźle wyposażone.
Jest bardzo dobrze wyposażone. Jeśli chciałbyś jeszcze więcej, czyli wersję F-Sport Design z Plusem, dokładnie taka jak stoi tutaj, która ma fajniejszą felgę, będzie miała pakiet zewnętrzny stylistyczny, oprócz tego większy wyświetlacz multimedialny, lepsze nagłośnienie z subwooferem, to musisz dopłacić dziesięć tysięcy złotych. To jest oferta o pięć tysięcy złotych lepsza niż ta regularna, która jest teraz.
No to z mojej wiedzy matematycznej wynika, że teraz mamy nową cenę dla tej wersji sto sześćdziesiąt jeden tysięcy dziewięćset złotych.
Potrafisz liczyć, to prawda?
Dzięki, ale to widzisz, to nie jest sto trzydzieści dziewięć tysięcy, tylko już sto sześćdziesiąt jeden z dużym hakiem.
Tych pieniędzy nie musisz wydawać. Możesz zainteresować się ofertą leasingu konsumenckiego Kinto i różnica między najbogatszą wersją wyposażenia a tym skromnym piórem to jest siedemdziesiąt pięć złotych. Niewielka dopłata.
Benzynowy U X dostał ciekawy cennik. Do tego wszystkie trzy wersje wyposażenia dostaniemy praktycznie od ręki. Niestety, to oferta limitowana wyłącznie dla czterystu samochodów. I U X benzynowy zniknie z salonów, zastąpi go wersja hybrydowa, więc jeśli chcecie jeździć po mieście benzynowym Lexusem z dziesięcioletnią gwarancją, to koniecznie zajrzyjcie do salonów.